Opóźnia się przez to start do gonitwy, ale chyba jeszcze tylko moment. Dobrze, i gonitwa wystartowała. I Tangerine troszeczkę został, źle wystartował do gonitwy. Tutaj dobrze przy kanacie start przyjął Szamir, on prowadzi. Na drugim miejscu jest Laron, na miejscu trzecim to jest chyba Numulus, a całą stawkę w tej chwili zamyka Tangerine. Tuż przed nim, no kilka długości przed nim, ale na ostatnim miejscu w tej grupie galopuje Swardside. I cały czas na czele Szamir, drugi jest w tej chwili Laron, polem poprawia Numulus. Te trzy konie na trzech pierwszych miejscach. Dalej Smarkula, która galopuje razem tutaj z Laronem. I dalej Szamir na czele. Dogonił już całą stawkę Tangerine, przed nim galopuje Swardside, a na czele cały czas Szamir. Konie wychodzą na prostą, Szamira atakuje w tej chwili Numulus. Polem poprawia Siwy Szakir. I w tej chwili Numulus jest już pierwszy przy kanacie, broni się Laron. Numulus na prowadzeniu, polem finiszuje, ale spóźniony Swardside. Ładnie idzie także Smarkula. Numulus w tej chwili przed Swardside. Numulus, Swardside broni się przy kanacie Smarkula. I już jest po wyścigu. Numulus wygrał, na miejscu drugim Swardside, trzecia Smarkula, a czwartą lokatę obronił Laron.